To ja. <laughs> A myśleliście, że kto? Russell Crowe? <laughs> A wy ja! Twórz formację! Żółwik.
Formacja żółw!
To nie jest żółwik.
Jak to?
Tak to, żółw tak nie wygląda.
No nie, ale w wojsku na taką formację umownie mówi się żółw.
Może u was w wojsku, ale w przyrodzie żółw jest okrągły, ma mały ogonek i wredny pysk na pomarszczonej szyi. Wykonać. Ma być żółw tak jak w przyrodzie.
Formacja żółw, ale żeby było jak w przyrodzie!
No, i to jest żółwik. O. Tak. Asterix? To jakiś platfus. To będzie Brutus na olimpiadzie. <laughs> Ćwiczyć żółwika! W wodzie i na lądzie!